Jo, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kurczak, a dzisiaj ze mną jest Minecraft Pasio.
PasiuGames.
No to PasiuGames.
No i sobie gramy.
Ale... Biją mnie, biją! Klepa, klepa, klepa. Czy, a mam dwa skoki, tak?
Sojusz, tak?
Tak, tak, ale to ja, bo ja tego trybu nie ogarniam trochę. I to ja mam dwa skoki, bo zużyłem chyba.
To masz dwa.
Ale to się zużywać po jakimś...
Ale nie, co jakiś czas masz te dwa.
O kurwa, spadłem. No. Myślałem, że mam drugi skok jeszcze i spadłem.
O Jezu, to ja zginąłem.
No! Jaki łeb kanciasty. Dobra.
Z ciebie?
No ja ciągle spadam.
A trzeba umieć grać.
Ale...
Ja złą klasę sobie wziąłem, bo ja sobie wziąłem zombiaka.
A jak sobie kaktusa wziąłem?
I co? Ja Blaze'em mi się najlepiej gra. No nie. Ja nie umiem grać tym. A!
O! A ten drugi skok jest wysoki strasznie.
<laughs>
Dobra, ja mam 3 życia jeszcze. Ty masz też 3.
A ja mam takie pytanie do moich widzów.
No.
Jakbyście chcieli, żebym nagrywał Garry's Moda, to piszcie. Bo to jest luz.
No to na swoim może odcinku, co? A nie na moim.
A ja to też nagrywam.
Tak?
Tak.
A to nie uprzedziłeś wcześniej.
A to widzisz, bo polecam wam też, znaczy nie mojego grafika, ale mojego kolegę, który mi zrobił miniaturkę do minigamesów.
Polecam papier do dupsztala firmy Durex.
Będziecie mieli ten linka.
Tak.
Dobra, zaczynamy grać.
No no!
Zaczynamy grać, bo to coś nam nie pyka.
No kurde, ja ciągle spadam.
I ile masz żyć już? Ja mam dwa.
Ja mam 2.
Wszyscy mają dwa. Ej, chodź się gdzieś
Wow!
Chodź się gdzieś, nie biegaj, tylko skamp się gdzieś teraz.
No
Żeby cię nie bili.
Dobra, jedno HP mam.
Ja też. Skamp się, żeby cię nie bili.
No dobra, dobra. Myślę... O, to ty!
Ej, ty!
To ty!
Ej, nubie, nubie! Ej, ogar.
No ej, spadłem!
Ogar.
Ej, ile tu jest typa, ty? Ludziów jak mrówków.
Siema, Eniu.
Dzień dobry.
Nie spychaj mnie, bo spadnę.
Ty mnie nie spychaj, ta? A. Dobra.
Daleko spadnę, <laughs> uwierz mi.
Ja to potem tak fajnie.
Dobra, poczekamy se tu.
Ja to zrobię takie cutscenki z tego.
Kat.
Cut.
Kocie scenki.
Chodź! Chodź.
Gdzie?
No patrz, ile tam ludzi jest, patrz.
Cii, nie można się ruszyć pazara, to wygramy jeszcze. Tylko nie wiem, jak ten ziomek ma tam 4 HP.
Nie. Nie, no nie, on się kampił.
Ej, jest tu... A! Pomocy! Chodź na niego, chodź na niego rzucimy.
Gdzie on jest?
Tu do góry pobiegł.
On lata!
Do góry jest, u góry jest, chodź.
On latał?
Oni się klepią, dawaj ich.
Wow!
Klepa! Pomóż mi, dedam.
On lata!
On lata.
Wow!
What the fuck, jak on lata? Ej, to jest cheater!
No.
To jest cheater. Z cheaterami się nie da grać.
Jeszcze cię zabił, nie? Kaktus fire
Dobra, dawaj. To ja widzimy się na następnej arenie.
Dobra, ziomeczki, już jesteśmy na kolejnej arence, bo padłem przez kaktusa, którym też byłem. Ale zły brat bliźniak, tak jakby to powiedział.
Którego, co sobie bierzesz? Ja sobie Reblaze'a.
Ja sobie... O, też sobie wezmę Blaze'a.
Bo jesteśmy na endzie.
Serio? No gdzie jesteśmy?
No. I to będzie łatwo, można się skampić i strzelać.
To nas nie może... Wow! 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 Ej, wow!
Skill z łuku zawsze na propsie. <laughs>
Nie, zabiłem jednego.
No ja też. Dobra, ciśniemy, ciśniemy dalej, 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 dalej.
Ajajaj, kurde, kurde. No widzisz, jak to jest na Łazarskim.
Ja jeszcze nie zginąłem. Serio, ty masz już tylko 3 życia, stary?
No.
To uważaj trochę.
Na Łazarskim nie jest kolorowo. O, dwa życia, dobra.
Nie, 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 dobra. Ej, weź się gdzieś ukryj, stary, bo to przeczułam, że to będzie dla mnie dobra arena, a ty mi tu taki syf robisz, stary.
No właśnie idę. Oskar do mnie idzie. O, i spadłem. No i na jednego hita mnie wziął. Na jednego. Rozumiesz to? No po prostu. No.
A, mam 1 HP, jeszcze ani razu nie zginąłem.
A ja umarłem.
No dobra, zginąłem już raz.
Dobra, ja mam ostatnie życie.
Weź się gdzieś skam, stary, dobra.
No kampię tutaj cały czas. No i strzelił mnie z łuku, no jak to jest możliwe? No jak?
Kurde, no zginąłem.
Powiedz mi, no pół mózg rozrypany, no.
Dobra, ja idę na wieżę.
W tym momencie powstaje cięcie u kurczaczka.
U mnie nie, ech.
To jest gnój.
O stary, sam się zepchnąłem, no to jest skill tak zwany, wiecie.
No.
Oho.
Pojebus pospolitus, kurwa.
Doskoczę czy nie?
Masz już tytuł ten na filmik.
Au.
Pasia.
Doskoczę czy nie? Co? Nie mam. Dobra, później się znajdzie, stary.
Pojebus pospolitus.
Dobra, ja zabiję tego, którego cały czas zabijam. O, patrzcie, aż stracił wszystkie życie, co nie? A ja tu z tym jednym HP jeszcze wygram wszystko.
A ja skaczę po głowach.
Tylko denerwują mnie te kaktusy, bo ja im nic nie robię.
Serio? One są takie tanki, czy co?
No, znaczy, wiesz. Pff, dobrzy są, <clears throat> bo mi jest ciężko.
Pasio, kiedy Dota na te kanale, no?
No nie wiem, bo nie wiem, czy robić takie, jak robiłem ten, czy całe.
Ja bym wolał całe, wiesz.
No co można skołować całe, jak się nauczysz grać, to pogadamy.
<laughs> Najpierw muszę mieć nowy komputer, nie?
Żeby lagów nie było.
No. Chłopie, mam 30 FPS-ów w Minecrafcie, no to... No to czyli, że coś jest nie
Ja 70.
podczas nagrywania.
No.
A ty cwel jesteś. Ej, patrz, moje staty. Zgonów 10, zabić 0. Dobry jestem, to jest skill.
Jezu, ale oni mają ciężko mnie dorwać teraz.
Czemu?
No bo o, ale to było dobre. Na wieży jestem.
Ale to było dobre. No to weź tam zejdź, nie bądź ciota, no.
No nie, bo ja ich klepię sobie z góry.
A no bo na Łazarskim nie jest kolorowo, przecież zapomniałem.
No właśnie.
Ha! Ej.
Sprawdzam co jakiś czas, czy ktoś do mnie nie wbija i strzelam sobie.
A to Alvaro, kurde. Romantyczny typ.
A, perełką chce się do mnie tepnąć. Oj, chyba spadł. No, wbijają do mnie, siema.
Na Łazarskim nie jest kolorowo.
Chodź.
Czy ja nie widzę mojego głosu?
Jezu.
Nie widzę swojego głosu, no genialne!
No, geniusz.
Kurde.
A, zaraz się sam się zabiję, no. Bo się podpaliłem. No dobra, jest git. Ja nie wiem, gdzie oni są, pewnie też się gdzieś ukrywają. Jeden ziomuś ma... O nie! Nie, dobra, widzimy się na następnym.
No.
No. No dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Dobra, ziomeczki, jesteśmy na kolejnej ręce, ponieważ Pasio debil umarł, bo nie umie grać.
Nabiję. Tak.
Po prostu tak mu jest, no takie życie Rudego, tak.
Słaby jesteś.
Nie okłamujmy się.
Dobra, ja gram Iron Golemem.
A ja sobie pająka wziąłem i nie wiem, co on ma.
O, serio?
Sharpness 1 i knockback, no zarypista postać!
A ja mam potkę na regenerację i sztab.
O Pasio, Pasio, stop, stop, stop!
Ej, czemu my się wybijemy?
No debilu ty!
Zabiłem cię. Jestem dobry.
Ty, kurwa, rudy pedał. Rudy pedał cię w dupę jebał. Ha!
Ha! Gej? Dobra, ja tu klepię ostro, ostro klepię.
Nie, bo rudy. No spadłem, nie wierzę!
No słaby jesteś, no co zrobisz?
Ja pitole, ja pitole.
To ja jestem, to ja jestem.
Panie!
<laughs>
A fajny jest ten golem?
No, fajny jest, spoko, bardzo fajny.
Ja kurwa... O, patrz, patrz, patrz debila, patrz! Surprise, motherfucker!
Ała! Ała!
Ale on wysoko skacze nawet.
Dobra, ja tu...
What the fuck?
O kurde. Stary, co ty robisz?
On jest w powietrzu.
Co ty robisz mi powiedz.
On jest... Zarypiście, w lawę wrypałem.
Ej, widzę cię. Ej, chodź tu, dam ci... Chcesz?
Co?
Potkę na regenerację?
A daj, rzucaj mnie to. Rzucaj, Heniu, rzucaj! No i tak.
Ej, chodź tu na tego kaktusa. Chodź, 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 chodź.
O, nie umrę.
Pomóż mi, bo on mnie zaraz zabije.
No, a fajnie, no pomóż mi. Kurwa, gówno na ryju. Zabił cię.
No.
Wiem, bo się zrespiłem.
Jestem za tobą.
Patrz, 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 Mandzio, gnoj.
Dawaj tą krowę. Co to jest w ogóle za postać?
Nie. Nie, on chyba ma takiego skina, wiesz? No on lata, to jest cheater.
Ja pierniczę, no nienawidzę takich typów, serio.
Ja pierdolę, nawet w Minecrafcie sobie nie radzą, że muszą latać.
Cheaterzy, no. Pa, i ten też tu lata, no.
Ktoś napisał, o oszuście, cheaterzy, kurwa!
Oszuści.
Zus im tego nie podaruje w życiu.
Weź tu wygrać takim.
No skur...
Ja pierniczę, debile.
Polski fapek. Ja się skampię przed nimi.
Nie.
Ja się przed nimi skampię.
Dobra, to jest dobry pomysł.
A jak wlecą tu high kick na mordę, bulu bulu. Patrz. Mandzio idzie.
Gdzie ty jesteś?
No gonię Mandzia.
W ogóle jak tu ciemno jest. No, tu se przy lawie stanę i będzie git. Czekam tylko, kurde. Wszyscy na latającego.
No.
<laughs> Dawać, dawać go.
Przed chwilą też to napisał.
Wszyscy na latającego.
No fuck it!
Gdzie jest latający?
W tym momencie Kurczak Gaming umarł śmiercią tragiczną.
No fajnie, że on tam gdzieś sobie w niebie.
Ha!
Jezu, ja go chcę zabić w końcu, no.
No.
Jaki ty, no i weź tu graj z cheaterem, no. Ja to zgłoszę. No i pa. A spadłem za mapę.
Serio? A ile masz jeszcze żyć?
Jeszcze dwa. Nie zabijemy go, on ma cały czas 4 życia. Ty, zabili go. Co to jest ten G4 Dramix, który to?
Ha! Gej!
To tamten? Nie. To jest jakiś inny. Ale tego też można ściągnąć. Wszyscy na latającego. Okej. No. Ej, pisze do mnie wszyscy na latającego i mnie klepie.
<laughs> No co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no?
No co zrobisz? No nic nie zrobisz, no.
Ale gdzie jest mój Sony Vegas?
Omygy.
Gdzie jest mój Sony Vegas? Czemu mi nie Sony Vegasa nie wyszukuje? No powiedz mi to no. No ale no powiedz mi to no. A czemu mnie nie wyszukuje, a?
Downy tak mają. No ja tak będę się za nim ganiał całą grę, no.
Ludzi tak mają. <laughs>
Downy tak mają. Ty masz downa.
Tam ma downa. Downa masz?
O!
Aha.
O, spadłem jak miło. Dobra, żadnej się nie udało wygrać. Po prostu. To nie nasza dziedzina. Idziemy nagrywać coś innego.
A co?
Dobra, żegnamy się, co nie?
No czekaj, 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 czekaj.
No to dawaj. Bo ja to cały czas kameruję. Albo dobra, już przestaję kamerować.
To się kameruje!
Ktoś się kameruje. Dobra, chodź tu, żegnamy się. Dobra, ja dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Chodź koło ta. No ale chodź koło tabliczek się razem pożegnamy, no.
No jestem, no.
Gdzie?
Widoczność graczy wszyscy. No.
Gdzie, gdzie?
Tu.
Gdzie?
Tu.
Wszyscy.
Tu.
O ja pierdzielę, ile ludzi. No chodź, chodź, chodź.
No chodź, no. Gdzie ty jesteś? O, bo aż laguję jak tyle typa.
No.
No, no gdzie ty?
No tu.
No gdzie?
Pomarańczowe gówno.
O, dobra, widzę cię.
Gór.
Dobra, no.
Dobra. Dziękuję serdecznym łokciem za obejrzenie tego materiału. Jeżeli ci się spodobał, zostaw łapkę, nie? Oczywiście. No ale ja zmuszam tak oczywiście, to Pasio zmusza ciągle, całe życie zmusza do pieprzenia się w kiblu.
Czemu by nie?
Co?
Dobra, nara.
No papa.